Panie Przewodniczący, proszę powiedzieć, jaki będzie finansowo rok 2020 tutaj dla regionu płockiego, dla Płocka?
Jestem przekonany, że bardzo pozytywny. Po pierwsze, budżet województwa mazowieckiego w skali całego Mazowsza jest bardzo duży, ponad 3,7 miliarda złotych. Do porównaniu do tych lat najsłabszych, kiedy wynosił 2 miliardy, no to pokazuje, że jest duży przyrost i duża szansa na nowe inwestycje, bo jednak środki to inwestycje, to działalność, to pewna także promocja regionu i inwestowanie. Cieszę się, że także tutaj w subregionie płockim, w samym Płocku, w powiecie płockim będzie wiele inwestycji. Myślę, że jeżeli sumujemy to i spotkamy się na koniec tego roku 2020, to będzie to około 100 milionów złotych, bo zawsze dokładamy jeszcze na koniec roku różnych środków na realizację właśnie inwestycji. Na same inwestycje drogowe, które dzisiaj tutaj usłyszeliśmy, to będzie około 30 milionów złotych. Budowa rond, przebudowa dróg wojewódzkich, tworzenie nowych pasaży, także tych pieszo-rowerowych dla bezpieczeństwa pewnych dróg dojazdowych. No to pokazuje, że wychodzimy naprzeciw potrzebom mieszkańcom Płocka, subregionu płockiego. Ja bardzo się cieszę, bo po takich sztandarowych i dużych projektach tego subregionu, jak obwodnica Płocka, teraz obwodnica Gąbina, którą w tym roku otworzymy i oddamy do użytku, no, są także te projekty ściśle w infrastrukturę drogową, w tworzenie jakby tych miejsc bezpiecznych, tak, nie tylko dla tych, którzy poruszają się samochodami czy rowerami, ale także dla pieszych. To pokazuje, że wychodzimy naprzeciw wielu tym problemom, ale także inwestycja w kultury, w nasze muzea, jak muzeum tutaj w Płocku, jak teatr, w którym się znajdujemy, to pokazuje, że staramy się słuchać mieszkańców i słuchać tego, co jest potrzebne w regionie.
Ale też bardzo ważne są takie dodatkowe środki, które przeznaczyliście w tym budżecie na wyrównywanie szans poza takimi dużymi miejscowościami. Pamiętacie o kołach gospodyń wiejskich, pamiętacie o stowarzyszeniach, pamiętacie o tych ludziach, którzy tak na co dzień tworzą taką własną małą ojczyznę i dzięki temu jest zrównoważony rozwój Mazowsza, możemy powiedzieć.
Tak, to jest bardzo ważne w ogóle w naszej działalności jako województwa. Tutaj zarząd, pan marszałek Adam Struzik zawsze stawiają jakby na pierwszym miejscu ten zrównoważony rozwój, żeby nie faworyzować w sposób wyjątkowy czy dużych miast, czy powiedzmy może terenów mniej zurbanizowanych, ale żeby każdy miał szansę rozwoju. I te programy, o których tutaj mówimy, czyli te programy wsparcia, to ponad 100 milionów na drobne komponenty. To jest bardzo wiele, bo to Mazowiecki Instrument Aktywizacji Sołectw, to Mazowiecki Instrument Infrastruktury Sportowej, to Mazowiecki Instrument Ochrony Powietrza, Ochrony Środowiska, gdzie na przykład kupujemy oczyszczacze do szkół, co dzisiaj wiemy, że z punktu widzenia ochrony środowiska jest także bardzo istotne. To program wsparcia właśnie w te klasopracownie językowe i edukacyjne, program wsparcia działkowców, program wsparcia także jednostek OSP. No, pokazuje, że dla każdego coś dobrego, mówiąc bardzo kolokwialnie, że staramy się pokazać, że to, że jesteśmy dużym regionem, największym, jako Mazowsze nie sprawia, że zapominamy o małych sołectwach, o małych kołach gospodyń wiejskich, o małych, drobnych, lokalnych sprawach życia codziennego.
Trudno było podzielić ten budżetowy tort tak, żeby każdemu starczyło i dla każdego było?
Zawsze jest trudno, bo im więcej środków, tym potrzeby są większe, tym pomysły są potężniejsze i każdy, jeżeli widzi, że ma środki, to próbuje tą inwestycję powiększać i coraz bardziej inwestować jakby we wspólny rozwój. Ale wydaje mi się, że ten budżet był budżetem takiego kompromisu, podzielenia tego, że były i programy wsparcia, i inwestycje drogowe w nasze drogi wojewódzkie, ale także w infrastrukturę, w kolej. Pokazujemy, że staramy się zrozumieć wszystkich.